Mamy kolejny dzień, Dzisiaj jest wtorek, wtoreczek, torunio. W torunio. Godzina 4.30, już, Rozpoczęcie zrobione, 11 minut, już wykręcone młotki. Jeszcze idę obletę bluetooth, tylko auto i odpalamy maszynę i ruszamy. Chciałem ruszyć o czwartej, ale mi pauza nie wyszła, źle pokalkulowałem. Dobrze, że wstałem sprawdziłem w tachografie co się dzieje, nie? W sensie, że miałem 8,5 godziny. To jeszcze troszeczkę poleżałem, pobijałem się. Teraz jest 9,5 godziny, już stoję. Dobra, palim maszynę i w drogę. Przyjechałem na godzinę ósmą na rozładunek, do 100, taka firma, 100 się nazywa. Firma 100 produkująca szkło, jak zauważyłem. I moi drodzy, jadę teraz na nasz oddział. W naszym oddziale mam dosłownie dwie paletki do oddania, bo tam jakieś elementy do palet. A potem z tego naszego działu, ja jadę teraz podczas dochody, więc się rozglądam. A potem z tego naszego działu mam jechać gdzieś tam pod Bełchatów się ładować, ale dostałem info, że dopiero na, po 15 tam mogę być, bo nie mają dla mnie towaru, więc teoretycznie spoko, bez stresu. Dzisiaj ruszyłem, 4.30, teraz dzwoniłem do spedycji i pierwsze zapytanie, a ty tu nie masz co w nocy robić, po co 4.30 wstałeś? To ja myślałem, że tak trzeba, nie? Jest wiecie, do 12 ale od 8, nie, że ja tu mogę być wcześniej na rozładunku Więc dałem się oszukać troszkę No nic, jedziemy teraz, no muszę jeszcze na lewy pas wjechać Jedziemy teraz po Częstochowie na e, rozładu, rozładować u nas te dwie, e, dwie paletki i chyba się tam po prostu zrzemnę Co robić innego Pokus, karymary, mary, twoja stara to twój stary Udało się załadować Miałem być po 15, jest godzina 13, ja już jestem załadowany a Miałem czekać, miałem się zrzemnąć. no ale wiecie jak to wychodzi z tymi planami Miałem, miałem, a wyszło tak, że wyszło dobrze nie? Więc e, odpalam maszynę, jestem teraz, gdzie jestem teraz? Koło chatowa, a mam się rozładować w Żabce jutro od 11 Plewiskach. Pojadę wcześniej, chociaż wątpię, że się w żabce wcześniej zdjął. No ale dobrze, że nie muszę czekać do nie wiadomo której godziny. Dobra, ja ruszam robić kilometry. Nie wyspany jestem, to jest fakt. Dzisiaj krótka noc była, ale do jutra sobie pośpię. E, docelowo powinienem być na miejscu koło 18, rozładunek na 11:00. Mogę tak robić. Dobra, ja żebym zrobił miu... Myju, mi... <laughs> Tak, zrobiłem myju, myju. E, jeszcze miska z wodą tutaj leży. Trzeba tą wodę wziąć i wylać Idę jeszcze do łazienki na chwilę To Wam będę mówił o szczegółach Wstępnie wygląda to w ten sposób, że muszę się pojawić Na godzinę 11 na rozładunku Do rozładunku mam Pół godziny jazdy, niecałe stąd Jest godzina teraz, która jest godzina 9 30 chyba Więc pojadę trochę wcześniej, ale nie na dziesiątą. Bo już zauważyłem, że tutaj nie ma co się spinać Bo jak się spinam to i tak guzik z tego wychodzi Więc, więc na relaksie to wszystko Sobie ogarnę tak mi się przynajmniej wydaje, że będzie najlepiej. E, I co? I... Rozsaduję tam i jeszcze nie wiem, co mam dalej do roboty. Myślę, że coś tam mi znajdą. Chociaż może być różnie. Dobrze, że była chwila. Ja przyjechałem tutaj na ten parking, godzina 18 była, wyjechałem 8.59. Nieźle, nie? Źle, nie. E, stanąłem tutaj na, na tą godzinę 18 i stałem do teraz, do 9, więc trochę odsapnąłem, odpocząłem, e, wyleżałem się tak jak ja lubię, nie przepracować się, nie wiecie co chodzi, no. To jest ten plus, o którym ciągle mówię, nie? Że nie ma za dużo roboty. Chociaż wczoraj 9 godzin prawie wyjechałem, nie? więc trochę było tego wszystkiego, ale z ciekawostek, zaraz wam pokażę. Tak dzisiaj jest y, środa, a ja mam wyjechane 35 godzin na dwa tygodnie. Tyle to ja zazwyczaj robiłem, wiecie, w cały jeden. Czasami mam tak, że się nadmiernie wkurzam niektórymi rzeczami, przyjechałem teraz do mru... mrówki, Na no, jakichś tam że, tych płazów, do żabki, do żabki przyjechałem, no i czekam na rozładunek, czekam już jakiś czas, nic się nie dzieje i czasami mam z tym luz, a czasami mnie to wkurza, dzisiaj mnie to akurat wkurza, nie, tak jestem nastawiony jakoś bardziej na pracowanie, wydajność, wiecie, tak żeby to się jakoś tam działało, w związku z tym, że stoję i się nudzę, looking for change looking for a plane pulling a mob pushing a train i'll never stop stick to a lane pick up the pieces and go rearrange, i'll be the best above all the rest put me to the test expect nothing less you check as i i'm chess what's happening next yeah he got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from pain, that's a blessing new focus no guessing just hold an obsession all in this possession you got the attention i leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon 11-11 i trochę się pospiejemy z kamery na głowie no bo przygotowałem nie chcę mi się czasami nagrywać więc robię sobie e, live'y <laughs> tak wyglądam podczas live'u Zróbmy sobie małe podsumowanie, jak dzisiaj sytuacja wygląda. E, przyjechałem do Nagla, dostałem informację, że w Naglu może być różnie. Byłem tutaj około 19, no już nie będziemy tacy dokładni. Byłem tutaj o godzinie 19 na rozładunku i o tej 19 się zameldowałem. Finalnie stałem ponad 3 godziny, czekałem na rampę. A oczywiście dałem znać, że ja tutaj się będę Zdejmował max do 24, bo od o 24 muszę zacząć pauzę. I tu nie chodzi nawet o moją pracę, tylko chodzi tutaj o to, że my w nocy nie jeździmy. A ja staram się tego przepisu firmowego pilnować. I na przykład teraz jeszcze mam półtorej godziny jazdy. Mógłbym wyjechać i pojechać na załadunek. Załadunek mam jutro między 8 a 16. Ale musiałbym, bo ja stoję teraz w Kopytowie, czyli na drodze tutaj Błonie te strony. A załadunek mam pod Nowym Dworem, czyli po drugiej stronie, no, przez Leśno trzeba było jechać, tam po pierwsze jest zakaz tonażowy, po drugie teraz ta droga jest w remoncie. Więc trzeba było jechać przez Warszawę. W nocy byłoby fajnie przejechać, normalnie to bym sobie tak pojechał, po prostu przez Warszawę i tam bym sobie gdzieś stanął. Ale tak, po pierwsze można tu stanąć na tej firmie, zrobić pauzę, więc sobie w naglu tutaj stanąłem, będę robił pauzę, to raz. A dwa, wiecie, no jak się nie, nie trzeba po nocy jeździć, to się nie jeździ, nie? 23.40 zrobiłem zakończenie. Idę teraz spać. Jutro podejrzewam, że tak koło 9:30 wyjadę, żeby do tej Warszawy tak koło 10:00 no, powiedzmy na tą 10:00 wjechać po zakazie i pojechać jak człowiek, nie? Tak jest plan. Nie pokazuję wam ostatnio jak biegam na około auta, no bo nie ma ty co biegać, no bo co, ja nie ładuję towaru, mam chłodnie, boków nawet nie otwieram, tylko drzwi, nie wchodzę do środka, prawie wcale, właściwie tu wcale nie wchodzę, tylko na załadunku cukru ewentualnie, jak tam się kręcę, ładuję cukier, to czasami wejdę. No ale to co, chcecie oglądać jak ja ładuję cukier? Jak Wam zależy, to mogę to nagrać, ale tam nic fajnego nie ma. No i w najbliższych czasach tak będzie właśnie to wszystko wyglądało, że będę chyba gadającą głowę robił, bo to jest jakoś tak, może nie tyle ciekawsze, co po prostu... Jeżeli już mam coś nagrywać, coś sensownego powiedzieć, to chyba tylko w ten sposób. Ewentualnie live y oczywiście. Dobra, na dzisiaj to na tyle. Ja idę spać. Jutro ładuję się chyba znowu jakimiś kartonami czy czymś takim. I mam z powrotem w kierunku Kruszwicy się ładować. A potem w piątek teoretycznie ładować Kruszwicę i gdzieś tam w kierunku bazy jechać. Ale w przyszłym tygodniu szykuje mi się międzynarodowa. Zobaczymy. Taka tygodniowa, nie? Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, to było na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.